Myśl polityczna świętego Augustyna. Augustyn z Hippony był filozofem i teologiem nazywanym doktorem łaski. Urodził się w 354 roku w Tagaście, a zmarł w 430 w Hipponie. Augustyn był przed świętym Tomaszem z Akwinu głównym autorytetem filozofii chrześcijańskiej. Szczególne znaczenie w jego dorobku pisarskim miał monumentalny traktat historiozoficzny o państwie Bożym. Podstawą teologii politycznej Augustyna była filozofia katastrofizmu, która charakteryzowała się głębokim pesymizmem. Zakładano, iż większość ludzi jest zła, że są oni zachłanni, żądni zaszczytów i władzy. Tylko Bóg wie, jaka będzie przyszłość. Twierdził, że państwa ziemskie przemijają. Co prawda każda władza pochodzi od Boga, lecz Bóg stworzył państwo z powodu grzechu. Gdyby nie upadek ludzi, państwa by nie było. I jedynie państwo Boże trwać będzie wiecznie. Państwem Bożym jest niewidzialny Kościół z Chrystusem jako jego głową, zaś ojczyzną obywateli tego państwa jest niebo. Na ziemi są oni jedynie pielgrzymami. Państwo Boże to zatem niewidzialna wspólnota ludzi przeznaczonych do zbawienia. Przeciwieństwem tego jest państwo ziemskie, inaczej państwo szatana, składające się z tych ludzi, którzy łaski zbawienia nie dostąpili. Całe nasze życie to realizacja dwóch państw. Spór ten zostanie zakończony dopiero w dniu sądu ostatecznego. Jak mawiał w swoim dziele o Państwie Bożym, dom człowieka winien być zaczątkiem lub cząstką państwa. Wszelki zaś początek zostaje w związku z jakimś właściwym swemu rodzajowi końcem, a wszelka część wiąże się z całością tej rzeczy, jakiej jest częścią, więc dosyć jasno wynika stąd, że pokój domowy jest ściśle złączony z pokojem państwa, czyli że uporządkowana zgoda domowników co do rozkazywania i posłuchu zmierza do uporządkowanej zgody obywateli co do rozkazywania i posłuchu, a to z kolei sprawia, że ojciec rodziny winien z prawa uznanego przez państwo czerpać zasady, podług których kierować ma swym domem, tak iżby ten zostawał w zgodzie z pokojem tegoż państwa. Jak pisał ksiądz Tadeusz Kołosowski, myśl polityczna świętego Augustyna opierała się na prawdzie o społecznej naturze człowieka. Człowiek nie jest istotą, która samotnie błąka się po świecie, lecz stworzeniem obdarzonym rozumem, którego pełna samorealizacja zależy od społeczeństwa. Tyle jest ludzkiej solidarności w czynieniu dobra i zła, tak wielka jest wymiana myśli, uczuć i wzajemne wpływy, że niemożliwe byłoby nieuznanie człowieka częścią społecznej całości, w skład w której wchodzi wiele jednostek. Według biskupa z Hippony podstawowym celem państwa jest osiągnięcie pokoju. Uważał, że państwo, w którym żyją ludzie, także stworzył Bóg, aby ludzie obdarzeni łaską nie zostali zniszczeni przez władzę. Jest potrzebne, bo stwarza warunki zewnętrznego pokoju i bezpieczeństwa, ale nie wymaga specjalnie dobrych władców. Zdaniem świętego Augustyna Bóg daje władzę zarówno dobrym, jak i złym. Niekiedy zsyła także tyranów. Chrześcijanie powinni być posłuszni także tyranowi, ponieważ zesłanie tyrana jest karą wymierzoną przez Boga ludziom za grzechy. Jeżeli Bóg uzna, że swój cel osiągnął, to sam tego tyrana zabierze. Wyroki boskie są bowiem nieznane, lecz nie oznacza to jednocześnie, że niesprawiedliwe. Narzędziem państwa jest prawo. Wyróżnić można trzy rodzaje prawa. Prawo Boże, inaczej wieczne, jest prawem najważniejszym, a jednocześnie niedostępnym dla człowieka. Jest to porządek świata, w którym żyjemy, na który składają się zasady uchwalone przez Boga. Kolejne prawo to prawo naturalne. Bóg nam objawił pewien fragment prawa boskiego, które przejawia się istnieniem prawa naturalnego. Jest to zespół zasad moralnych wynikających z dekalogu. Ludzie przez grzech pierworodny nie przestrzegają prawa naturalnego. To też konieczne jest utworzenie prawa stanowionego. Prawo naturalne jest przestrzegane przez ludzi z własnej woli. Istnieje także prawo stanowione. To takie, które każde państwo tworzy na własnym terytorium. Prawo stanowione jest przestrzegane, ponieważ obawiamy się kary. Zdaniem świętego Augustyna prawo stanowione powinno być surowe. Myśl Augustyna z Hippony nie sugeruje nam w żaden sposób, iż państwo o całkowicie świeckiej strukturze miałoby być posłuszne całkowicie rozkazom Kościoła. Z analizy jego dzieł wynika, iż jego zdaniem obie instytucje nie tracą nic ze swej suwerenności.